Witam serdecznie wszystkich dzisiaj, na dzisiejszej uroczystości Dnia Matki i Dziecka w naszej placówce. Najserdeczniej witam kochane mamy i tatusiów naszych dzieci. Pozwolę sobie, że przywitam teraz naszych zaproszonych gości. Witam serdecznie panią wójt Marzenę Urban-Żelazowską, pana dzielnicowego sierżanta sztabowego Radosława Kaptura, panią kierownik P C P R w Opatowie Katarzynę Ambroszewską i Marcina Długosza. Witam serdecznie księdza proboszcza, naszego również pracownika, który służy naszym dzieciom i nam <laughs> za wsparcie duchowe. Witam serdecznie innych gości, których bym nie wymieniła, ale nie widzę tutaj, żeby więcej było. Pan starosta składa nam też serdeczne życzenia dla naszych mam i dzieci, bo nie mógł dzisiaj przybyć. Składam podziękowanie, bo jest to taki moment, że mogę, możemy się tym pochwalić, że mamy przyjaciół naszego ośrodka, pana Jasińskiego, Pawła z piekarni w Opatowie, który służy nam jakimiś zawsze słodyczami, wypiekami swoimi, poczęstunkiem dla dzieci. Pan Stachura tu ze sklepu na Kościuszki w Opatowie i pan Jerzy, Wes-, Jerzy Słowiński, który ukwieca nam drugi rok nasz ośrodek właśnie w oknach. Cóż, ja nie będę przedłużała. Dzieci nasze wszystko wam z serca przekażą. Dziękuję bardzo.
Młodości swojej blask. Tobie, mamo, za skrywany smutek i żal. Tobie, mamo, za twój uśmiech poprzez łzy. Tobie, mamo, tak jak dawniej z dziecinnych rąk, bukiet kwiatów polnych łąk.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się z okazji minionego Dnia Mamy, Dnia Dziecka oraz Dnia Taty. Gorąco witamy naszych rodziców i wszystkich zaproszonych gości. My, dzieci, przygotowaliśmy dla najdroższych nam osób, naszych mam i tatusiów, artystyczny upominek w postaci spotkania z inscenizacją teatralną do wierszy Juliana Tuwima i Jana Brzechwy. Jak wiadomo, pisali oni do dzieci, ale nie tylko. Oto jak pisze do matek Jan Brzechwa.
Do matek, które swym dzieciom czytają moje wiersze. Powiedział ktoś, żem zmyślny stradek, bo gdy dla dzieci piszę wiersze, właściwie piszę je dla matek. Te złośliwości nie są pierwsze, niech życi ten, kto lubi. No cóż, przyznaję się, zgrzeszyłem. Lubię twarzyczki wasze młode i często sobie wyobrażam wasz wdzięk i powab i urodę i mimo woli się rozmarzam, a gdy marzenie mnie kołysze, wtedy dla dzieci wiersze piszę.
Przedstawienie w wykonaniu naszych uczniów Leń Jana Brzechwy. Zapraszamy.
Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień.
O, wypraszam tu sobie, jak to ja nic nie robię? A kto siedzi na tapczanie, a kto zjadł pierwsze śniadanie, a kto w głowę się podrapał, a kto dziś zgubił kalosze, o proszę, o proszę.
Kolejnym upominkiem artystycznym dla wszystkich mam i tatusiów będzie inscenizacja do wiersza pod tytułem Rzepka Juliana Tuwima. Zapraszamy.
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jedna i krzepka, schrupać by z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nie może, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. A później kapłan. Wy, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Oj! Po co się stawią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Szczekał mruczek, pomóż nam kiciu.
Bocą się sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Szła sobie gąska ścieżyną wąską, krzyknęła kurka, chodź no tu gąsko.
Dziadek fajną farmę miał, i ja, i ja, o. Kurki na niej hodował, i ja, i ja, o. Kurki ko, ko, ko i kam, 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 ko, ko. Dziadek fajną farmę miał, i ja, i ja, o.
Bocą się sapią, stękają srogo. Ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Leciał wysoko bocian długonos. Próńże tu boćku do nas na pomoc.
Była sobie żabka mała, która mamy nie słuchała.
Bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadali, że nagle rzepkę strach wyciągnęli, a wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie popadali.
Drogi tato, niech pogoda w życiu temu stale świeci. W niepogodę sił ci doda czysta miłość twoich dzieci. Dla wszystkich tatusiów piosenka w wykonaniu naszych wokalistów Daj mi rękę tata.
Daj mi rękę, tato.
Daj mi rękę, tato, już na dworze ciemno, a ja się nie boję, bo ty idziesz ze mną. Na wysosnych strachów nic sobie nie robię, strachy uciekają, gdy jestem przy tobie. Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie. Tato, tato, nigdy nie smuć się i pamiętaj przecież ja też kocham.
Moja mama jest artystką, śpiewa lepiej niż w operze. Zwłaszcza kiedy walczy z kłódką, albo wtedy, kiedy pierze. Ja często śpiewam z mamą, lubię wspólne z nią śpiewanie. Głos zazdrosnie z tej ziemi, choć ma tato stanie. Moja mama to ma głos, lecz podziwu miałczy kot, a z wrażenia wyje pies. Tato, tato, nie szuj się, moja mama to ma głos, lecz podziwu miałczy kot, a z wrażenia wyje pies. Tato, tato, nie szuj się.
Jestem bardzo wzruszona występem, chyba rodzice też i zaproszeni goście. Składam wam, kochane dzieci, wielkie, wielkie dzięki i paniom, które trudziły się nad przygotowaniem tej części artystycznej, a nasz pan dzielnicowy będzie miał teraz z dziećmi takie różne pokazy, więc jemu oddaję teraz prowadzenie dalszej części. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry wszystkim, dziękuję za zaproszenie. Ja tutaj ze swojej strony jestem po raz pierwszy. No, pokażę tutaj dzieciakom część sprzętu, którego używamy na zabezpieczeniach różnego typu meczy lub też innych imprez sportowych i nie tylko. Mamy tu kolegę Adriana, może nie do końca jest ubrany tak jak powinien jeszcze, trzeba by to popoprawiać. No ale Adrian już może wystąpić w roli policjanta. I to z jednostki specjalnej. Na takim sprzęcie pracują właśnie policjanci. No jest jeszcze dodatkowy sprzęt, jak samochody, motocykle.
Tak, tu.
Także zapraszam tu wszystkich chętnych, można sobie będzie obejrzeć, przymierzyć sprzęt.